Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Bartezzz. Dzisiaj będziemy sobie testować helikopter i dwa dźwigi. Jest też dzisiaj ze mną kuzyn.
Siema.
No, także dzisiaj na sam początek będziemy sobie testować helikopter, jak on się dokładnie zwie, UH 60L Black, coś tam, coś tam.
Helikoptera. <laughs> No.
No, także tekstura ma trochę słabą, ponieważ widzicie, no takie jakieś słabe tekstury, trochę niedopracowany ten mod.
No.
Tutaj coś ma, można przez, no właśnie, takie o, lub też tutaj o, takie.
<clears throat> Można przejść przez to. <laughs> O, tam coś jest nawet. O, uuu.
No więc trochę niezbyt ten mod jest.
Fajne.
Czekajcie, szkoda, że tego nie da się nawet otworzyć.
No. Uuu.
Więc to też takie jest.
No.
Halo, co to się stało? O, jest dobra. Także odpalimy sobie.
Uuu. A drzwi się ten nie zamknęły.
O, nie wiem, czy słyszycie dźwięk, ale taki normalny. On też zbytnio szybko nie leci, bo już go testowaliśmy, także nie jest zbytnio szybkim modem.
No i ja nie słyszę głosu jak coś.
O, tutaj jest.
O! <laughs> Beczku.
Tylko co tutaj ma sens, to nie wiem.
Au, nie wiem.
Nie wiem, kto to w ogóle wymyślił,
Ej, a weź zobacz, jakbyś leciał, czy on będzie w powietrzu to coś.
ale spoko.
Nie wyłączaj tego, tylko jak będzie leciał w powietrzu, co będzie.
Czekaj.
Czy on będzie spadał?
Halo, wyłącz.
Czy co? Nie da się chyba. O, uuu.
O, dobra.
No pa, z sobą.
No leci z nami.
<laughs>
Ty, będziemy z nim lecieć.
No.
Zobaczymy.
Fajnie.
Tylko kurde nie mogę wylecieć, bo ciężko się steruje.
To to wymyślił ten helikopter. Ło.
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 I on z nami leci tutaj normalnie.
<laughs>
Ciekawe, gdzie my zamiast z nim zalecimy.
No.
Szkoda, że się nie da wyżej. Co to w ogóle jest za mapa bez... Za mapa, Boże, nie mapa. Co to jest? Boże, co to wymyślił?
Kto to wymyślił ten helikopter?
O, gitara. On tylko 100, no prawie 200 na godzinę. Bo jak się
O, no prawie 200, 160.
rozpędzi, to może szybciej będzie leciał.
160, widzisz? Już nie chcę więcej. Nie leciało więcej. No 160 to tak, no dobra.
Nie no, może szybciej. No. No tak, no.
Taki normalny helikopter, a nie taki, co leci kurde 1000.
No tak. No, dobra, także teraz pytanie, czy on się zatrzyma w powietrzu?
<laughs>
Bo tutaj jest jeszcze X.
I co?
Przycisk X. Ale on właśnie nic tutaj nie robi.
A co miał robić?
No nie wiem, pisze X, missing, coś tam. Ale tutaj nic się nie pokazuje. Zobacz.
X.
Poczekaj.
Nic.
Nie, nie działa. <laughs>
Nie, nic. To jakiś nawet tej...
Ty!
Tutaj coś, aha, to jest ten.
Wow.
Nie wiem, ale nawet spoko mod, tylko trochę niedorobiony.
Nie, dobra, nieważne. Ale patrzcie, no nie spada.
Gdybym mu dać, to tak...
No, ale patrz, nie spada.
To tak 4,5 może. Bo zobaczcie, nawet to jest niedopracowane.
4 złote. Weź ten.
Powinno być na czarnym, a jest na takiej połowie na szarym.
No, to śmigło takie.
Więc to jest też niedopracowane, więc 4.
To znaczy nie śmigło.
4, bo tekstura słaba, tutaj ten ludzik niepotrzebny.
4. 4 minus. <laughs> 4 minus.
No, tutaj się nawet ten nie otwiera, chociaż tutaj to praktycznie nic by nie mogło się otwierać.
No. Nic nie działa. Prawie. Więc czy coś miało się otwierać, czy śmigło miało się przestawiać?
No, także 4 mu damy.
<laughs> Nie wiem.
Pytanie, nie, spada.
Ło!
No i się utopił.
<laughs> Pod wodę. Ty. No.
Nie da się już w niego wejść? Nie da. No to tam sobie siedź, umrzyj tam.
<laughs>
No dobra, także
Ło! Jakiś... Co to?
trzeba sobie kupić następny mod.
<laughs> Pamiętacie to auto, co było?
Następny mod to jest taki dźwig. Tylko teraz tak, <laughs> Boże, gdzie on jest?
Ten fajny, taki niebieski. Kto ma wiedzieć?
No jest. Nie. Nie wiem, czekaj, przelecimy tak, by...
Trzeba jakieś nowe poszukać.
O, było. To jest Scania. No, powiem szczerze, nie wygląda tak jak Scania, no ale można powiedzieć, że to jest Scania.
O, patrzcie, ten czerwony, nie?
Dobra, także... Ale kupić, zobaczcie, 0 euro. Ale bajer, kto wymyślił.
No.
0 euro. O.
No.
Gitara.
To jest jakieś dziwne.
O, nawet zobaczcie, opony. Opony są też...
No. Pod matą trochę.
Czekajcie.
Chyba.
Aha! Bo tu jest dociążony bardziej, a tutaj właśnie nie jest dociążony. Więc też tak, ale wygląda, powiem, nawet spoko.
Mhm. No. Taki ten ma czarny.
Nawet spoko wygląda. No także tutaj teraz tak odpalimy go sobie.
Fajny. Mhm.
Ale odpaliliśmy.
Bo tak. Nie wiem, ja nie słyszę, więc. Bo to mam słuchawki.
Ale cichy on jest.
Serio?
No cicho.
To jest podgłoś. No.
Teraz dopiero trochę słychać, a tak to cicho był. Dobra, także zobaczymy, jaki to ma wysięgnik.
Nie było go słychać? Nie było to słychać?
Nie, ale zobaczymy, jaki ma wysięgnik, bo to zobaczcie, nawet wysoko jest, bo to już jest wysoko.
No.
A plus jeszcze, czekajcie, jak to... O tak? Ło!
Uuu, patrz tam na cień.
Ale nawet nie można zobaczyć.
Widziałeś na... No. Gdzie to jest?
Gdzie to jest? Tam.
Ło.
Ale wysoko, zobaczcie.
Panie. Kurde.
Jak to z 10... Czekajcie. No z 10, 15 metrów może ma. Może trochę więcej nawet.
No. Ja myślę, że ocena jakoś tak, nie wiem, 6 na 10.
No też tak myślę. Czekajcie, coś można tutaj złapać nim. Czekajcie, to jest hak?
No.
Coś podobne do haka, ale komuś chyba nie wyszedł. No. Także to jest nawet wysoko, zobaczcie, cała mapa prawie z tego widać. Jakby tutaj tak na niego wsiąść.
No właśnie widać całą.
Czekajcie, zobaczymy coś. Pyk.
Ale tutaj chyba wskoczyć nawet tutaj nie można.
Nie.
Nie, można tylko... Nie, można.
Nie da się.
Ale... O, właśnie to.
<laughs>
No, także trochę słabo.
No to...
Trochę słabo, dobra.
No fajne w sumie.
Także prędkość 90 na godzinę, chociaż nie wiem, czy tak da radę.
Ale patrz, przyspiesza szybko, czy nie?
Teraz tak.
Przyspieszało.
Pytanie, czy to się rozciąga, czy nie.
Znaczy, te auto trzeba fajne.
Du, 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 du.
No halo. Dobra, sprzedaj to. Bo coś.
Nie, a czemu tego haka się nie da na dół wziąć? Halo? Panie.
No. O jest, jest.
To jest tak. A to się na dół wraca.
<laughs> Czołg, czołg.
Właśnie, nawet przez mapę tam. Kurde. Nawet przez lampy. Przez sklep tam. Zobaczę tam. Ale tam już by wszystko by zniszczył.
Nie przez sklep, ale jest. <laughs> No pa, jeszcze w drzewo.
No ale...
<laughs> Jak się podniósł. <laughs>
Tą kobietę zaraz powiesimy. No nie, uciekła. Uciekła. Nie, nie, nie chciała. Ty, zobaczcie, nawet sznurki są niedorobione. Ue. 5,5. Bo tak nawet teksturka ładna. Tutaj też ładnie wygląda.
No.
Za wysokość wysięgnika też damy to 5 i za teksturkę pół, więc 5,5.
Coś, co ten.
Gdyby nie te sznurki, to bym dał 6. Może nawet 6,5, ale przez to, że sznurki są niedorobione, to dajemy 5,5.
Wiem. To teraz weź tego niebieskiego, te blue coś.
Dobra, także teraz tego niebieskiego to będzie dobrze, czekaj, to będzie w Skaniach.
To auto takie ten blue coś. No. Skala?
Nie, no piszę Scania, a jest jakiś Legend coś tam. To kosztuje 185.
A gdzie on jest? Aha, tutaj.
No. O. Nie, ten jest, zobacz, ten jest wyższy.
No, jest wyższy. No.
No, tamten jest wyższy.
<clears throat> O wiele wyższy.
No, gdyby tak koło tych... Trzeba go tak zaparkować.
A tu też jest taki hak podobny.
No, podobny, tylko tutaj jest chyba zrobione dokładniej.
No.
Zaraz się przekonamy.
O, dużo dokładnie.
Ale tutaj jakieś opcje ma? Czy nie, tylko wejść jest.
Nie no, jakieś pit wood, ale to zbudowane.
Co zrobisz, nic nie zrobisz? Dobra, także...
No, dobra. Mamy, nie, jest coś, jest.
Kurde, kamera by się przydała trochę lepsza.
Chyba jest.
O.
A to
O, to się kręci.
left K T R L D.
Pyk, pyk. O, też się da, zobacz.
Co?
O, ale zobaczcie, tutaj te liny działają. A tam właśnie nie działały.
No. A może coś przerywa tam.
Ale tutaj zobaczcie, tutaj
O, ale patrz, jak się później w ogóle ten robi dopiero.
ciężej by było to właśnie wykonać w tym modzie, bo to jednak takie rozciągające się to musi być gdzieś schowane, nie? W tych elementach.
No zobaczcie.
No. Dobra, teraz weź to niebieskie auto.
Nawet pod mapę. Dobra.
Wiesz, jakie te blue coś, nie? Co było?
No to jest to.
Nie, było to inne. Ten samochód. Pamiętasz?
Aha.
No. O to mi chodziło.
Kurde, halo. Aha, trzeba odpalić. Ja go w ogóle nie odpaliłem.
<laughs> I chciał jechać bez odpalenia.
To gąsienicę nawet ma.
Chyba ten. Chyba chciałeś jechać na prąd. <laughs> Było jakie ten.
Nawet fajne.
Wężowe.
O, gitara. Światełka trochę słabe ma.
No ale myślę, że tak, nie wiem.
7.
No 7.
7. Pyk. Halo, do góry.
7 na 10.
O.
Ej, a ten. A chyba ocena, nie?
My teraz zaparkujemy koło niego.
Na tego helikoptera czarnego, co leciał 1000, nie?
Mhm.
To chyba 10 na 10, nie? Bo nawet 100 na 10. 100 na 100 na przykład. <laughs> To by było dobre.
O, teraz który...
Ło, pa, jakie chmury.
Nie no, zobaczcie, no ewidentnie ten czerwony jest wyższy. Bo to ma z 10 metrów, jak nie...
Ej, patrzcie na chmury w ogóle.
Może trochę nawet... Nie no, z 10... Czekajcie. To może być nawet z 30 metrów, mi się wydaje, a to może mieć z 15.
Ej, patrz na chmury w ogóle.
Bo to jest, zobaczcie, prawie o połowę... Nie no, trochę mniej.
No.
Bo to może mieć z 20 może. 20 może mieć.
Ej, zauważyłeś, jaka pogoda w ogóle jest w farmingu? Zobacz na ten, do góry. Jakie chmury w ogóle.
Słońce. Dobra.
No, pa, jakie ciemne.
Tutaj tego nie ma kogutów, więc to słabo.
To teraz już może helikopter już testowaliśmy.
Tu.
To teraz auto może.
Ale to nie sensu. Dobra. Tylko teraz gdzie to jest auto? Jakie to było auto?
To weź normalnie w sklep, bo tam w auta. I tam było to. Chyba, nie? I zobacz, i pojazdy, nie?
Nie ma.
Nie ma?
A, i ten van też jest fajny. Też jest jako mod.
Serio?
Zrobimy sobie na przykład jakiś taki czarny
Pomysł. Aha, a w sumie.
i biały tam.
Biały, kurde.
Zaszalejmy.
No.
Okej.
Będzie.
O.
Bo jaki fajny.
Taki. To jest fajny mod, ponieważ zobaczcie, ma otwierane. O.
Wow!
Pyk i pyk.
Ty! I może coś tam włożyć?
No.
I jechać?
No.
Wow!
Odpalimy za chwilę nawet.
Zarąbiste, kurde. Wow!
A, bo tam jest ten.
<laughs> Co?
Czuję mody od tych starych tych. Albo po prostu ma jakiś błąd.
Łopo, jakie fajne ten.
Ale już nie.
Ze środka jakie fajne. Zobacz.
Ej, halo. O, nie no, coś się zawiesiło.
Fajne. Może coś tam. Nawet chyba ten w rzeczywistości jest takie auto.
Temu modowi damy
Nie wiem. 10? Nie, nie? Jest tak 8 na 10, nie?
9.
9?
9 mu damy tam.
Kurde, 9.
Niech się cieszy. Dobra. No także to też jest taki fajny modzik.
No, ja się cieszę.
A, tu też wam pokażę.
No.
Zobaczcie, że pasy ma. Widzicie?
Wow.
I L. Nie, czekajcie, jak to było? R.
R.
Pasy. I tutaj. No coś można ponieść, ale
Dobra, nie podniosę.
Niezbyt to wychodzi. O. Na przykład zobaczcie.
I co, można zapiąć i co? I można coś zapiąć, żeby nie wypadło?
Na przykład zobaczcie. No, zobaczcie, podjedziemy sobie po drzewo.
Ło, to fajne.
Jakiś błąd ma ten mod, albo po prostu coś z mapą się.
A musisz jakieś malutkie wziąć.
Dobrze.
Tam są malutkie.
Ale do tyłu.
I właduj te dwa. No to fajne, to mogę sobie teraz zbierać, kurde.
O.
Fajne, fajne.
Zobacz, ta pyk.
No i tu wkładasz.
O. No i drzewko.
Pyk, dobra. A weź te dwa jeszcze tu.
Właśnie go wyhaczyłem wczoraj, ale ten mod już jest tam dłużej. O.
Jest. I co? I co? I ten. I teraz nie będzie latało?
Czekajcie, te pasy.
Wszystko?
Nie, właśnie chyba nie, nie wiem, nie patrzyłem. R. O. Halo. O. I tutaj są właśnie takie małe, ale nie można ich podnieść. Tego można. Halo.
A tam jeszcze miałeś taki kawałek.
O, tu.
Tam za tobą. No tu. No ten, no. Dobra. A spróbuj rzucić stąd, no stąd.
I tu.
Ty. Dobra. I zamknij to potem. I zamknij i pojedziemy to sprzedać. <laughs>
O, no i gitara.
No. I zamknij.
No, także tak w ogóle wam dziękuję za te 2000 subskrypcji.
I fajnie, nie? I git.
Bo wreszcie wbyliśmy tam 2000...
A nie rusza się nic.
Nie, rusza się, czekaj. Bo nie, pasów nie zapiąłem. No, także wam dziękuję za te 2000 subskrypcji, wreszcie je wbiliśmy. Wreszcie można się cieszyć, pochwalić.
No. Mhm.
O, ale zaraz, zapięło się.
No. Wow, co to? <laughs>
No. Mhm. O, teraz to nie lata, bo jest przypięte. Nie, tam jeden lata, bo on jest przypięty, a ten jest po prostu za mały.
No ale to fajne, że ten, jak się przypięło, to fajne. A nie trzeba, nie?
O.
Napinać.
Trzeba, bo wtedy lata, a tak to nie.
No ale nie ten, przecież nie otworzy, nie?
A.
Jak walnie.
O. O.
O, dobra, dobra.
Fu.
Fu. <laughs>
No, tam zahaczył. Dobra, także jeszcze raz wam dziękuję za 2000 subskrypcji. Wreszcie wbiliśmy, może jakiś live'ik się pojawi, ale jeszcze zobaczę.
Mhm.
No, także teraz zbieramy 2,5, może się uda. No, także zostawcie tą subskrypcję, żeby było te 2,5.
Opa, licznik nie działa.
No wiem, że licznik działa, widziałem.
Fajne, kurde.
No, także zostawcie subskrypcję, żebyśmy wbili te 2,5.
Mhm.
Może kiedyś się uda.
No.
I będą live'y. Oczywiście Bruder się postara nagrać za tydzień może.
Tak? Może przyjdę.
Może za tydzień będzie. O, no i zaparkowaliśmy, no.
To może przyjdę.
Także Bruder, mam nadzieję, że będzie może za tydzień.
Ło, ale szybkie. Może laguje.
Tam zapraszam was, bo po
Aha.
prostu nie można na telefonach, bo tam błąd wyskoczył. Bo tam błąd wyskoczył i po prostu musicie sobie obejrzeć na komputerze.
<laughs> Łapkami.
No, także zapraszam was tam serdecznie. Kurde, gdzie to jest?
Ło.
Chciałem rzucić śmieciami. O.
No to.
Chodź tu, śmieciu.
<laughs> Rzuć w auto jakieś. O, w niego. <laughs>
No i co, nie złapałeś? Zobacz, jestem wyższy od ciebie. Nie no, równy. Ej, się patrzy na mnie. O ty. Ty chamie.
Ej, on cię patrzy, naprawdę.
Wiem, bo taki mod jest. No, także dziękuję wam jeszcze raz bardzo. Zapraszam was do zostawienia subskrypcji. Zapraszam was do obejrzenia poprzednich odcinków z Brudera i poprzednich odcinków.
Wow.
Także zostawcie jeszcze łapkę w górę. Subskrypcję jeszcze raz.
Ej, pod mapą jest tak jakby niebo.
Napiszcie coś w komentarzu. I to wszystko, no. Także trzymajcie się.
No.
Widzimy się jutro albo w piątek.
Mhm.
Także trzymajcie się jeszcze raz i pa pa!